Czy wiedzieliście, że najmniejsza mikrohydroelektrownia mieści się w plecaku? Tak, to prawda. W Japonii powstał taki wynalazek, który można zabrać ze sobą wszędzie. A może to Was zaskoczy? W Norwegii zbudowano mikrohydroelektrownię, która nie tylko produkuje energię, ale także oczyszcza wodę do picia. A na koniec, czy wiedzieliście, że energia z mikrohydroelektrowni była wykorzystywana do zasilania pierwszych fabryk tekstylnych w Wielkiej Brytanii? Tak, to właśnie dzięki niej rozpoczęła się rewolucja przemysłowa. Witam, witam, witam serdecznie na moim kanale ŚwiatBaYo. Ja jestem Bajo, a dziś zanurzymy się w temat mikrohydroelektrowni. Temat długi, nazwa skomplikowana, jednak postaram się przybliżyć Wam to w przystępny sposób. Jest to źródło energii, które może zmienić przyszłość naszych domów. Zanim przejdziemy do tematu, wielkie dzięki za to, że jesteście, za Wasze wsparcie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zapraszam do subskrypcji. Każdy Wasz klik to krok w stronę jeszcze bardziej interesujących treści.
Dziś opowiem Wam o mikrohydroelektrowniach, ich historii, wyzwaniach i przyszłości. Poruszę tematy związane z innowacjami, które zmienią oblicze tej technologii, a także omówię, jakie kraje są liderami w tej dziedzinie. Co więcej, pokażę, jakie zalety i wady mają te technologie oraz jakie potencjały kryją się w Polsce względem tej technologii. Na koniec podzielę się kilkoma ciekawostkami, które na pewno Was zaskoczą.
Historia, historia, historia. Jak zwykle zaczynamy od historii. Mikrohydroelektrownie to nic nowego. Ich historia sięga XVIII wieku, kiedy to zaczęto wykorzystywać energię wodną do napędu maszyn. Początkowo woda była wykorzystywana głównie w młynach wodnych i do produkcji energii mechanicznej. Dopiero w wieku XX zaczęto rozwijać technologie pozwalające na generowanie energii elektrycznej z małych źródeł wodnych. Współczesne mikrohydroelektrownie to systemy, które mają zapewnić nam efektywne pozyskiwanie prądu z rzek. A wy zastanawialiście się kiedyś, jakby to było mieć coś takiego w swoim ogrodzie, gdzie przepływa mały strumyczek, a wy macie darmowy prąd, podlewanie ogrodu, wszystko w jednym na wyciągnięcie ręki? A może ktoś z Was używa jakichś technologii opartych na energii wodnej, nawet w małym zakresie? Chciałbym usłyszeć Wasze doświadczenia. Piszcie w komentarzach.
No dobra, a teraz zobaczmy, jak to było w historii. W XIX wieku, zwłaszcza podczas rewolucji przemysłowej, technologia napędu wodnego zaczęła nabierać rozpędu. Wielka Brytania, tam mikrohydroelektrownie napędzały pierwsze fabryki tekstylne, dając początek przemysłowi, który zmienił świat. To naprawdę robi wrażenie, prawda? Wróćmy teraz do współczesności i liderów w tej dziedzinie. W Szwajcarii, Norwegii i Nowej Zelandii mikrohydroelektrownie stały się naprawdę powszechne. Te kraje stawiają na energię wodną, bo nie tylko jest to odnawialne źródło energii, ale również dostępne praktycznie przez cały rok. A teraz wyobraźcie sobie, że taką technologię moglibyśmy mieć również w Polsce. No dobra, wiem, że w Polsce nie wszyscy są przekonani do takich rozwiązań. Zawsze znajdą się osoby, które będą kwestionować, pytać, czy to na pewno działa, czy to się opłaca. Ale jak myślicie, czy wprowadzenie odpowiednich przepisów i pokazanie korzyści z tej technologii przekonałoby Polaków? Zastanówcie się nad tym i dajcie znać w komentarzach. Teraz może porozmawiajmy sobie trochę na temat zalet tej technologii. Przede wszystkim to bardzo ekologiczne rozwiązanie, zero emisji, bardzo mały wpływ na środowisko. Woda po prostu płynie i generuje energię. Do tego mamy naprawdę niski koszt eksploatacji po zainstalowaniu. To idealne rozwiązanie dla osób szukających niezależności energetycznej. Zgadza się, niezależność od dużych sieci energetycznych to coś, o czym marzy wielu z nas. Kiedyś może to brzmiało jak science fiction, ale teraz jest to coraz bardziej realne. Co sądzicie o takich rozwiązaniach? Może macie doświadczenie w korzystaniu z takich technologii? Podzielcie się swoimi historiami. Oczywiście, jak każda technologia, i ta ma swoje wady. Po pierwsze, potrzebuje bezpośredniego dostępu do bieżącej wody, co może być problemem w niektórych rejonach. Po drugie, ich budowa wiąże się z dość wysokim kosztem początkowym. W dodatku mogą mieć wpływ na ekosystemy, zwłaszcza na migrację ryb, choć są już technologie, które pomagają w tym zakresie, jak specjalne kanały rybne. A wy co myślicie? Uważacie, że te wady są wystarczające, by zniechęcić do inwestowania w tą technologię? My tu gadu gadu o całym świecie, ale pewno zastanawiacie się, jak sprawa wygląda w Polsce. No cóż, mamy w Polsce naprawdę duży potencjał, szczególnie w takich regionach jak Karpaty czy Sudety, gdzie przepływ wody jest stosunkowo szybki.
Ale jak wspominałem, regulacje prawne i wysokie koszty początkowe to nadal główne bariery. Z drugiej strony są już lokalne projekty, które pokazują, że mikrohydroelektrownie mogą działać efektywnie. A Wy co myślicie o Polsce i jej potencjale w tej dziedzinie? Jakie widzicie rozwiązania na przyszłość? Myślicie, że ta technologia u nas się rozwinie, czy nasi rządzący jak zwykle zaprzepaszczą kolejną szansę na rozwój tego kraju? Z doświadczenia zaobserwowałem, że lubicie krótkie, zwięzłe formy, więc powoli zmierzam już ku ciekawostkom. Najmniejsza mikrohydroelektrownia na świecie mieści się w plecaku. Tak, można ją zabrać na wyprawę i zasilić nią swoje urządzenia. W Norwegii zbudowana została mikrohydroelektrownia, która produkuje wodę pitną. A energia z mikroelektrowni była wykorzystywana w pierwszych fabrykach tekstylnych w Wielkiej Brytanii, co zapoczątkowało rewolucję przemysłową. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że większość z Was dotrwała ze mną do końca. Mam też nadzieję, że temat mikrohydroelektrowni stał się dla Was ciekawy i może nawet zaczęliście myśleć o tym, jak ta technologia może wpłynąć na naszą przyszłość. Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie o subskrypcji i komentarzach. Jestem ciekaw, co o tym myślicie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku na kanale ŚwiatBaYo.